Let's go. I wake up.
Lecimy do odciny, bis do odciny, kurwa! Wczoraj na spokojnie, bez imprezy. Witajcie w nowym odcinku. Od razu na wstępie. Like, sub, comment. Dzwoneczek. I najnowszy film. Da, w karcie. Więc wbijajcie po obejrzeniu tego odcinka. A my dzisiaj trening hub. Najważniejsze, co na śniadanie? Teraz wcielam się w rolę osoby z zapaleniem opon warszawskich. Przedstawię to konkretnie, tak. Banan tropikalny, zbierany prosto z drzew w Panamie. Góry, gdzie banany rosną. Gdzieś tam, w tamtych rejonach. Do tego mamy naturalny, z rano zbieranych czerwonych porzeczek dżem z dodatkiem jakiś składnik dziwny. Z dodatkiem, z nutą lawendy i jogurt z mleka oślego. No, za taką miseczkę 50 zł. Żartuję, jest to zwykły dżem. <laughs> Tutaj ode mnie z działki, z czerwonych, no i sky. Przechodzimy dalej. Konkrety, same konkrety. Jajecznica z 3 jajek na maśle z mleka słonia z zieleniną, ale zielenina nie jest przypadkowa. Są to liście palmowe z Madagaskaru. Jajecznica 60 zł. I zwykły kurczak. Więc takie śniadanie mało, mało węgli, bo tylko ten banan, trochę dżemu, ale może zjemy jeszcze kilka wafli do tego i robimy trening. Dzisiaj, tak jak... A, nie powiedziałem, to sobie wcześniej mówiłem przed nagraniem. Dzisiaj będzie cheat meal. Znaczy, tak wyszło po prostu. Nie planowałem tego. A że i tak jesteśmy na redukcji i przez ten tydzień mocno restrykcyjnie, no wcześniej też wiadomo. To dzisiaj lecimy. Pewnie jakaś pizza wleci w południe, a na wieczór lecimy no, na kebaba. No kurna, jak nie polecimy na tego kebaba, to się wkurwię. Bo tak się napaliłem na tego kebaba. Kebab drwal. To będzie niesamowite przeżycie dzisiaj. Ogólnie. Siedzę tak w koszulce. Teraz dziewczyny nie kochają mojej osobowości, ale teraz się to zmienia. Teraz kochają moją osobowość. O kurwa, forma jest. Relaksik, relaksik, tak. Prawie tydzień bez rynków. Chociaż znaczy sprawdzałem tam trochę. Niedługo wejście robimy jedno. Nie w rynki, a w coś innego. Bo wyczuwam boom. Teraz se siedzę. Zaraz lecimy na ten trening, jak mówiłem.
No i co? Spokój, cisza. Jeśli kładziesz się spać. Jeśli kładziesz się spać, nie będąc zmęczonym, a wstajesz zbyt mało podekscytowanym, to znaczy, że nie masz misji, więc musisz ją znaleźć, bo misja musi być przewodnia. Musisz mieć misję przewodnią i odnogi, czyli cele, które będziesz osiągał. To mnie właśnie naszło, jak leżałem. Często ludzie oglądają film i mają takie... Często jest taka akcja, że w filmie się próbuje wciągnąć widza, żeby była interakcja z widownią większa. Ty, jako widz, masz takie w głowie: rób to, rób to, czemu nie uciekasz? I wiesz, i krzyczysz przed tym monitorkiem. A pomyśl, co by było, gdyby twoje życie było tym filmem. I gdyby twoje życie oglądali właśnie tacy widzowie gdzieś tam w ekraniku, <laughs> może taki Truman Show, może ty jesteś w Truman Show, ja nie wiem. I co by właśnie widzowie, którzy oglądają twoje życie, teraz w tym momencie zastopowujemy ten film nazywanym twoim życiem i co widzowie by mówili do tego ekraniku, co by krzyczeli, że co masz robić, jak masz działać. I zastanów się nad tym właśnie. Co by to było? Co by mówili, że masz zrobić? Lecę na trening. Ja już się dogrzałem, na bieżni pochodziłem chwileczkę. Robimy OHP, pompujemy OHP, bic sztanga i wyciąg. Pokazuję tu, ale o tam. Kurde, jak to widać? To wydaje mi się, że pokazuje tam, ale pokazuje tu. I wyciąg na trica. I tak podpompujemy i brzuch jeszcze. Więc zaraz wlatujemy. 40 kg na OHP, weźmiemy coś takiego, podpompujemy kilka serii. No, ale tak chciałem powiedzieć. Pierwsza seria za mną, zaraz kolejna, to już wam dogram. 4 seryjki, pompujemy bareczki na 12. Jezus.
Pompka jest, oja. Ale zmęczenie już. Już niedługo masa jakaś. Znaczy utrzymanie na razie, utrzymanie, a potem masa. To już będzie lepiej, bo zmęczenie jest, zmęczenie jest. Coś tam chyba mówiłem o filmach, jak dobrze pamiętam. Na początku. I co do filmów, które polecam. Z ostatniego czasu. Ostatnio oglądałem przez ostatni miesiąc dwa filmy chyba. Nie, trzy. No i polecam dwa każdemu, jeden tym, co się interesują gdzieś tam jakimiś finansami, giełdą. To spoko sobie obejrzeć Big Short. Fajna obsada, fajny film, fajnie pokazuje, co się stało w 2008 roku, kiedy doszło do krachu na giełdzie. A dwa inne polecam każdemu w sumie obejrzeć, kto lubi filmy. Jakieś nie tam miłość przelotna, jakieś romanse, tylko porządna kinematografia, to W pogoni za szczęściem oraz Whiplash. Whiplash, no ciarki na końcu normalnie. Kto też lubi muzykę, no to Whiplash też bardziej będzie pasował mu, bo tam dużo muzyki jest. I W pogoni za szczęściem. Takie głębsze filmy. Na przykład ten, dużo na TikToku jest tych editów, to pewnie nie wiecie, z tym cytatem, że chce być najlepszy i tam dziewczyna mówi, ale nie jesteś, a on mówi, ale chcę być jednym z najlepszych. I wanna be great, but you're not. I wanna be one of the greatest. To z tego pochodzi właśnie ten cytat z Whiplasha. Lecimy do odciny, bis do odciny, kurwa! Druga seria do odciny, dwie serie. Cztery miały być, ale robimy dwie i chuj, mnie to obchodzi. Uuu! Fo! A! Wow!
Fu. O! Do you see this?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok. Planowy przyjazd o godzinie 11:46. Przyjedzie z opóźnieniem komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Siedzimy na dworcu, przesiadka była. Kurwa, nie kręciłem, zapomniałem, sorry.
Opóźniony pociąg Intercity Podlasie do stacji Szczecin Główny Zielona Góra Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Łowicz Główny,
Ale zdjęcia porobiłem, to zobaczycie. Spałem półtorej godziny, bo kurde, włączyłem film i jakoś nie chciało mi się go wyłączać i obejrzałem.
Poznań Główny, Krzyż, Szczecin Południe stoi wyjątkowo na torze czwartym przy peronie trzecim.
Więc nawet spoko film obejrzałem. Dzisiaj, w sumie dzisiaj. Jak wróciliśmy z rundek, co też wam wrzucę.
Planowy odjazd. Opóźniony pociąg Intercity Podlasie do stacji Szczecin Główny Zielona Góra Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Łowicz Główny, Kołun, Poznań Główny, Krzyż, Szczecin Południe stoi wyjątkowo na torze czwartym.
No i co? 7, 9:30 byłem tutaj. Poszedłem na aferę do prezydenta naszego serdecznego, Karola Nawrockiego.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 11:30.
Kiedyś kieta będzie grubsza, wiecie, o co chodzi. 750, a nie 585. Wszystko co poniżej to nie złoto, tylko rtęć. Ja w rtęci nie chodzę, wiecie, o co chodzi, dlatego mały, a kiedyś będzie gruby.
Pociąg Interregio ze stacji Poznań Główny do stacji Warszawa Wschodnia później około 10 minut.
750. No i co? Sobie siedzimy. Głośno jest.
Linii może być zmiana.
Jest afera. Za minut. Ja Pendolino, wiecie, o co chodzi? We outside, digga.
Pociąg Warszawa Wschodnia, Otwock, Pilawa, Dębno, Puławy Nałęczów, Lublin.
Za minut 6 mamy Pendolino. No i nagram już z Pendolino, coś tam.